Dzień dobry. Dzień dobry. O czym my dzisiaj u Śmieszku porozmawiamy? Babciu, musimy porozmawiać, yy, a raczej chcemy porozmawiać o ważnej, bardzo ważnej rzeczy. Ho, ho, brzmi poważnie. Co masz na myśli? Jak to co? Jedzenie słodyczy. Przecież to jest plaga, babciu. Wszyscy tylko chcą coś słodkiego. Nikt nawet obiadów nie lubi jeść. Haha, a cwaniacy. To my wam dzisiaj powiemy o czterech zabawach. Aż czterech. O kurczę, babciu, ja to, ja to bym chciał w tego cukrowego detektywa się zabawić, a ty? Hmm, a ja mam pomysł na zakręcone koło przekąsek. No to ja będę robić zdrową zamianę. A ja eksperyment smakowy. Oglądajcie do końca, dowiecie się, na czym to polega. No dobra, babciu, no to ja bym się zabawił w cukrowego detektywa. A, a jak to jest? No po prostu szukałbym e, cukru we wszystkich produktach, które są w kuchni, a potem byłbym zapisywał, czego nie warto jeść, bo na na przykład dużo cukru, a ty wiesz ile kola. Oj, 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 wiem ile jest w coli, wiem. Kola, no to, to akurat wiem. To ja Wam opowiem o zakręconym kole przekąsek. Możecie sobie wyszukać zdrowe przekąski w sklepie, na przykład suszone jabłka, a, albo jakieś inne, na pewno coś tam znajdziecie i zróbcie sobie takie koło, jak koło fortuny. I wtedy, jak będziecie zakręcać tym kołem, no to wymyślicie albo przykleicie tam, albo narysujecie taką zdrową przekąskę. No i co wylosujecie? I będziecie mieli ochotę na coś słodkiego, w takim razie to będziecie jedli. No, to nieźle, babciu. A ja mam pomysł na zdrową zamianę. Hmm, zdrowa zamiana brzmi fajnie. A na czym to będzie polegało? Ha, na przykład e, jak ktoś będzie chciał lizaka, to mówimy, że zamiast lizaka na przykład plasterek jabłka posmarowany masłem orzechowym. O, to świetny pomysł. Hmm, zdrowa zamiana. No to ja Wam powiem o eksperymencie smakowym. O, eksperyment? Nawet nie wiem, co to znaczy. Zaraz zobaczysz. Po prostu zawiążemy oczy, na przykład jakąś chustką i będziemy próbować różnych innych rzeczy. Bo często jest tak, że nie znamy smaku, a już się uprzedzamy do czegoś. Na przykład mówimy, ja to nie lubię jeść jeżyn. A tak naprawdę nigdy nie próbowaliśmy, jak smakują te owoce. Co ty na to?
Mam nadzieję, że któraś z zabaw Wam się spodoba. Jeżeli się pobawicie w nie, dajcie nam znać na YouTube Babcia do Snu, czy Wam się podobały. To co? Zostawiamy Was z tymi zabawami. Zostawiamy i, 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 i sami zobaczycie, jak jest o wiele fajniej, kiedy jemy mniej słodyczy. Bo ja, babciu, jak zjem słodycze, to strasznie się nakręcam. Och, chyba wszyscy tak się nakręcamy, jak zjemy coś za dużo słodkiego i tak wtedy, wiecie, chodzimy, szukamy, albo jesteśmy upierdliwi. O, babciu, to nie fajne słowo. No tak, masz rację. No to może się czepiamy. A jak u Was ze słodyczami? Dajcie znać. Do usłyszenia! Do zobaczenia!